Zapraszam Was na stronę C S G O skins kropka com, gdzie możecie otwierać różne skrzynki ze skinami do C S A i również do użycia mojego kodu promocyjnego mefju. No i to wszystko, link macie w opisie. Siemanko, z tej strony mefju i witam Was w moim kolejnym filmiku w sześćdziesiątym drugim odcinku Skill Boostera. I nie, tytuł absolutnie nie jest clickbaitem, jest absolutną prawdą, naprawdę. A więc przechodzimy, tak jak zwykle, bez zbędnego gadania do konkretów. Trik numer jeden to jest taki trik na małą drabę na trainie. I popatrzcie, na małą drabę możemy zejść na wiele różnych sposobów. Naprawdę ludzie się bardzo mocno starają, żeby to zrobić. Można zrobić tak, że na przykład spalić dwoma mołotowami całą drabę, można rzucić dwa granaty i osłabić C T K, można rzucić różne poflesze, można zrobić taki stack, który też pokazywałem dawno temu i w tym momencie już każdy z Was go zna, czyli jedna osoba idzie tutaj, na nas ktoś staje i skaczemy tutaj, wtedy druga osoba jest cały czas jakby na ziemi, bo jest na naszej głowie i wtedy może zabić tą, tego C T K. To też już znacie, natomiast z tym sposobem, który wydaje się być całkiem fajny, tym bardziej jeśli rzucimy flesza, co też było w moim właśnie skill boosterze dodane, to pomimo tego jest to czasami, po prostu skończy się to fiaskiem, że tak powiem, ponieważ zabijemy taką pierwszą osobę, która jest na dole i wtedy ta druga osoba w tym momencie spada i też nie może nas trafić w locie, więc zabijamy pierwszą, drugą i, i tak te fragi dwa zdobywamy jako cetek. Więc pokażę Wam sposób, który potra-, y, pozwoli Wam tego uniknąć. A więc, żeby wykonać ten trik, na początku sobie skaczemy nad drabą, sprawdzamy, czy kogoś tutaj nie ma. Możemy też sprawdzić tak, tak, nikogo tutaj nie ma, to możemy wykonywać ten trik. Potrzebujemy też drugą osobę. A więc wchodzimy tutaj na drabę, schodzimy w dół
Wciskamy kucanie.
i schodzimy aż mniej więcej do tego miejsca, tak żeby gdzieś mieć celownik na wysokości tak pomiędzy tym a tym na środku. No i pamiętajmy, że też musimy trzymać celownik na wysokości głowy, żeby łatwo zabić. W tym momencie wchodzi do nas nasz teammate tutaj. No niekoniecznie cetek, ale wiecie, o co chodzi. Jesteśmy mniej więcej w tym momencie, to już możemy bezpiecznie skoczyć w lewą stronę, żeby nie zahaczyć naszą głową, żebyśmy mogli maksymalnie do lewej strony polecieć. W tym momencie musimy puścić kucanie, tak? No i patrzcie, naciskamy spację i w tym momencie oddajemy strzały. Czajcie, o co chodzi? My wtedy wyskakujemy w lewą stronę i w tym samym momencie nasz teammate pojawia się obok nas i cetek ma bardzo małą szansę, żeby nas zabić jednocześnie dwóch, którzy się, którzy się pojawiamy obok siebie. Możemy do tego dodać też jakiegoś fleszyka z prawej, coś takiego z prawego przycisku gdzieś pod nas, za nas i to na pewno gwarantuje nam, no dosłownie gwarantuje nam fraga. Cetek prawdopodobnie zabije pierwszą osobę, ale jest też szansa, że będzie skołowany i nie będzie wiedział, co zrobić i nie trafi żadnego z nas. Stoisz na mnie, tak?
Tak, stoję.
O, i pięknie. I gość nie ma szans, no, no nie ma szans, nie?
No i teraz git.
Okej, go. No dobra, wal.
No i okej, trik numer dwa, na Mirażu jesteśmy i dosłownie każdy z Was obowiązkowo musi ten trik przetestować, ponieważ on jest no dosłownie po prostu epicki, totalnie epicki. I teraz tak, ten trik po tym jak już o nim słyszałem, to on się potem pojawił na Reddicie, natomiast yy, i tak może pięć procent osób, które oczywiście cała, całe te pięć procent napisze jakieś sto komentarzy, natomiast pozostałe kilkadziesiąt tysięcy przypuszczam, że tego triku nie zna, dlatego go Wam pokazuję. I teraz tak, ten trik pochodzi z kanału Exploit Mafia, musiałbym być naprawdę chamem, żeby nie powiedzieć, że to oni wymyślili. I teraz tak, wskakujemy na naszego teammate'a, oczywiście on tam kuca, ja mam teleport binda, patrzymy się gdzieś tutaj i teraz słuchajcie uważnie, bo to nie jest takie proste. Musimy podczas skoku, po skoku nacisnąć W i D lekko i musimy poczuć, że jakby zablokowaliśmy się, ale tylko robimy coś takiego, skaczemy, naciskamy W i D i puszczamy wszystkie klawisze. Najlepiej to na łoku robić, żeby było tak lepiej. Gdzieś się patrzymy mniej więcej w okolicy tego rogu i poczujecie, o, że jakby spadacie prosto, prosto w dół. O, takie coś się musi zdarzyć i wtedy, jeśli już czujecie, że spadacie w dół, to nie naciskacie żadnego potem przycisku, robicie zwykłego takiego crouch jumpa i potem możecie też skoczyć po raz kolejny, żeby być wyżej. I jesteście na tej oto pozycji, która jest naprawdę epicka, jesteśmy w stu procentach na niej też dokładni. O, teraz chyba.
No wiedziałem, że się zaciąłeś.
O, widzisz?
No.
I patrz, teraz jestem tutaj na crouch jumpie zwykłym i teraz skaczę i jestem jeszcze wyżej chyba.
No wiem, no.
I to tylko tak delikatnie te W i D, nie? Tak dosłownie po skoku chwilkę, tylko tak. O, o, pięknie.
Dobra, jest.
Siadłeś.
Ściana.
No ale i tak niektórzy nie popatrzą się, albo jak ktoś tutaj na przykład sprawdza, nie? Tutaj B S S sprawdza, <laughs> to cię nie zauważy, nie?
No, no wiem, o co chodzi, wiem, o co chodzi.
No w życiu. To jest epickie. No a też do, do Megłę możesz mnie zabić, nie? Tak.
No tak, tak samo jak masz ten, jak masz boost na ławce, nie?
A więc skoro już jesteśmy na Mirku, to Wam pokażę sposób, który jest alternatywą dla tego triku ze wskakiwaniem do okienka, który jest ciężki, widzicie, mi też nie wchodzi za każdym razem. Jeśli bym miał, mógłbym go zrobić parędziesiąt jakby razy, to już to wyczuję za którymś tam razem. Natomiast na meczu no, nie mamy takiej szansy. O, teraz wiem, że muszę trochę bardziej tutaj i teraz mi wejdzie. Widzicie, ja to już czuję, ale na meczu mamy tylko jedną szansę. A więc taki alternatywny sposób, bo wiecie, że też da się tutaj skanować, nie? To już było w którymś skill boosterze, więc ustawiam się tutaj i mierzymy mniej więcej od tej kropki tutaj, nie? I teraz jak widzicie, dałem głowę gościowi. Jak dałem troszkę bardziej w lewą stronę, bo on zwykle stoi tutaj, ma inaczej głowę pochyloną, no nieważne, w każdym razie w to miejsce musicie skanować, więc możecie to po prostu połączyć, dajecie proste jakieś tam skany, nie? Osłabiacie go i potem robicie coś takiego, patrzcie. Takie coś. To Wam się może wydawać, że to niewiele daje, ale takie zwykłe spamowanie tutaj skokiem w tym miejscu i od razu dajecie prefire w to miejsce, to naprawdę może Wam pomóc. Tylko uwaga, nie naciskajcie tego skoku w momencie, kiedy już wyskoczycie, ponieważ to Wam po prostu popsuje aima. Naciśnijcie to mniej więcej w momencie, kiedy tutaj jesteście tam dwa trzy razy i potem już nie naciskajcie tego skoku, byleby jakby wyjść do końca i dajcie po prostu prefire tutaj. Ważne jest to, żeby tutaj wejść na dosyć dużym speedzie na kucaku, tak, czyli żeby się nie zblokować, tylko od razu na kucaku rozpędzamy się do maksa i robimy te skoki. Też Wam pokazywałem taki flash, który gdzieś tam odbijamy. Natomiast no nie jest to zalecane, a jeśli już musicie, to ten sposób Wam na pewno jest w stanie pomóc. Dajesz tego bunny hopa i mnie spróbuj, spróbuj mnie zabić, nie?
No teraz ci ciachnąłem. Wydaje. O, jakiś damage mi zadałeś. O.
Teraz nawet nie miałem czasu reakcji.
<laughs>
Chociaż, że wiedziałem, że się zbliżasz, nawet nie miałem czasu zareagować, nie? Ty, halo, dasz mi dojść?
Ja, ja preparuję.
No kurde, nie
<laughs>
nie zdążę się ustawić, odwracam się, ginę. Już. Teraz widziałem twój cień.
Ale daje, daje to jakąś większą szansę chyba, mi się wydaje.
Teraz widziałem twój cień.
No okej, trik numer cztery, mapa dust dwa, ja sobie to klatkę, troszkę sobie pomlaskam. A więc tak, jeśli tutaj stoi gościu, a na to jest duża szansa, jeśli leży tutaj smoke, no to potem po tym smoku, jak sobie wychodzimy, to jest szansa, że nas ktoś zabije tutaj, tutaj. Jest to generalnie nieprzyjemne, tym bardziej jak ktoś ma eko, no to też łatwo nas może zabić. A więc możemy tutaj rzucić mołotowa, natomiast mołotowy, które rzucamy w taki sposób, one, z nimi jest różnie, bo one nas potrafią tutaj spalić. To się potrafi rozszerzyć i nas tutaj spalić. Może nawet taki mołotow wam rzucę. Jeśli to rzucimy za mocno, to nawet, nawet nas to może tutaj spalić. Jeśli rzucimy za słabo, to to może, tak lekko rzucimy, to to pewnie nie doleci. Teraz akurat doleciało. No właśnie, nie doleciało. Więc to jest z tym różnie, więc pokażę wam bardzo fajnego mołotowa. Mierzymy tutaj, jak się tabelka łączy z tym, dokładnie w to miejsce tutaj. Mój duży celownik akurat perfekcyjnie wam to pokazuje. Więc mierzymy tutaj, jump throw. I uwaga, skanujemy, o lag, nie moja wina, przepraszam. I skanujemy tutaj mniej więcej środek, jak macie odtąd dotąd, to mniej więcej skanujemy tak środek. Tutaj dobrze, żeby z nami był jakiś teammate, bo ktoś nam może wybiec, to ten teammate może go tutaj zabić. Natomiast my skanujemy to miejsce, dlatego, ponieważ kiedy rzucimy takiego mołotowa w to miejsce tutaj, w to miejsce, w tamto miejsce, to oczywiście tutaj wszystko się w rogu pali. Ktoś może nam uciec do tego rogu i tutaj się nie palić. Jest taka szansa. No i w tym miejscu przychodzi nam, nam na pomoc nasz skan, który wykonujemy, tak jak mówię, gdzieś tutaj w środek. I taki skan bardzo łatwo przeciwnika zabija. No i tyle w temacie. No i okej, trik numer pięć tutaj będzie coś, co jest bardzo proste, bardzo przydatne i nieskomplikowane. Yy, zresztą tak jak wszystkie triki w tej serii. Oczywiście pokazywałem Wam już sposoby na zasmokowanie domku B na głęboko, czyli w tym miejscu. Yy, pokazywałem Wam je stąd, czy nawet z respa. Już sam tego nie pamiętam i z tym celownikiem raczej nie ma szans, ale pokazywałem Wam to. Natomiast pokażę Wam sposób, który jest po prostu najprostszy, nie da się go zapomnieć, nawet jak dostaniecie amnezji. Jest po prostu perfekcyjny i większość dobrych graczy go już zna, ale ja tego nie pokazywałem na moim kanale. Wystarczy sobie pójść tutaj i przymierzyć tutaj w to miejsce tutaj, w środek tego i to wszystko. I taki smok nam wchodzi bez żadnego problemu. Widzicie, nawet z moim ogromnym celownikiem, który ustawiłem oczywiście dla celów yy, własnych, nie na potrzeby tego filmiku, absolutnie, to taki smok perfekcyjnie wchodzi bez żadnego problemu. No i tak jak mówię, no nie da się go zapomnieć, no bo no dosłownie wystarczy raz go zobaczyć i każdy z Was zapamięta, że się mierzy po prostu w tą belkę i tyle, nie? Więc tutaj nie ma żadnej absolutnie filozofii. Nie wiem, jak jest na tiku sześćdziesiąt cztery, tego Wam nie powiem. Natomiast druga wersja, której się nie da zapomnieć, po prostu idziecie tutaj, mierzycie w lewy górny róg tego czegoś. I to jest bardzo proste, nie? Po prostu sobie tutaj biegniecie Mierzymy tutaj, biegniecie jump throw, przewijamy, smoke sobie wpada. Teraz poleciał bardzo krzywo. Nie wiem, czemu tak krzywo poleciał, ale widzicie, że i tak on spełnia swoją rolę absolutnie, więc tutaj nie ma żadnych zarzutów absolutnie co do niego. Teraz pewnie poleci o, tutaj bardziej, no ale widzicie, on zawsze wchodzi tutaj, więc obojętnie czy jest po lewej, czy po prawej stronie, to całkowicie zasłania. Do tego możemy dorzucić jakiś mołotow na głęboko, tak, który rzucamy gdzieś coś takiego, o, coś takiego. No i możemy się bawić. Fleszyk do lewej. Ja pokazywałem, to wszystko pokazywałem w moich skill boosterach. Już nie pamiętam, jak to się robiło, ale wiem, że jakiś taki fleszyk się dawało, który tam na okienku wybuchał. O, może nawet coś takiego. No i tyle. W ten sposób kończymy tego skill boostera. Mam nadzieję, nie no, musiało wam się podobać takie fajne triki. Więc zostawcie subskrypcję, łapkę w górę. A ja lecę. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Na razie.